Masaż stóp wykonany w salonie z Bielska-Białej Ekipa Gabinet Kamyczek. Masaż stóp w gabinecie masażu Kamyczek. Stopy są niezwykle istotne. Każdy dyskomfort dotykający chociaż jednej stopy wpływa na ogólnie funkcjonowanie. Co ważne, również to właśnie na stopach znajdują się receptory, których masowanie wpływa na cały organizm. W zależności celu uciskane są różne obszary. Poprzez masaż stóp możemy regulować metabolizm, oczyszczanie organizmu z toksyn, wspomaganie leczenia chorób wewnętrznych, migreny i wielu innych. Cennik naszych usług znajduje się tutaj. Zapraszamy więc do gabinetu odnowy biologicznej Kamyczek, w którym zapewnimy Państwu profesjonalny masaż stóp dostosowany do potrzeb i oczekiwań. Zarezerwuj zabieg. Zadzwoń teraz 505 590 461. Napisz e-mail. Lub skontaktujemy się z Tobą. Mniejsze div.